Witajcie na moim kanale. Dzień dobry. Dzisiaj mamy sobotę, przepiękna pogoda. Jestem na gościnnych występach na Śląsku w lesie. Czasami tu bywam, jak zauważyliście. Wybrałem się, bo szkoda było siedzieć w domu w taką pogodę. Woda na kawusie zaraz będzie gotowa, napiję się kawusi. Posiedzimy, pogadamy, połazimy po lesie. I jakoś tam miło, miło spędzimy czas. Także za chwileczkę się widzimy, jak kawusia będzie gotowa. Tak, kawa już jest gotowa. Piękna, aromatyczna, leśna. Czego chcieć więcej? Nic więcej do szczęścia nie potrzebujemy. Przynajmniej ja, nie wiem jak wy. Więc tak. Co chciałem powiedzieć? Chciałem przede wszystkim zacząć od tego, od pozdrowień. Pozdrawiam leśnego druha Centuriona. Naprawdę świetny facet. Wspaniały kanał. Jeżeli ktoś nie oglądał, to polecam. Naprawdę, naprawdę bardzo spokojny, bez żadnej bufonady, jak nieraz się zdarza na kanałach tego typu. Gościu jest niesamowity. Bardzo fajnie, taki swojski chłop, wszystko fajnie opowiada.
Naprawdę, naprawdę szczerze polecam. Pozdrawiam Cię, Centurion, jeżeli to będziesz oglądał. No i mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy w lesie. Kogo jeszcze chciałem pozdrowić? Chciałem pozdrowić Krzysztofa z Bushcraft Duży i Mały. Też kanał naprawdę jest bardzo sympatyczny, bardzo pozytywny. Naprawdę też świetny facet, świetny człowiek. Kocha las. To widać, naprawdę widać po nim, że kocha las. Tak samo jak Centurion, jak wielu, wielu innych, ale naprawdę. Polecam też jego kanał. Też jest bardzo spokojny, bardzo taki prosty, treściwy. Gdy się ogląda te kanały, to normalnie aż chce się iść do lasu. Wtedy, kiedy człowiek nie może się wyrwać na chwilę, to chociaż sobie włączy ich filmiki i czujesz się tak jak w lesie. No to jest naprawdę coś pięknego. No i przede wszystkim też chciałem pozdrowić pozytywnie zakręconych chłopaków z kanału Harcerskie Przygody. No, chłopaki naprawdę są świetni, naprawdę są świetni, polecam ich kanał. Jest troszeczkę szalony, fajny, wesoły. Ale tak, to jest narybek nasz. Może nie nasz, no narybek bushcraftowców. To jest nasza przyszłość. Fajnie, że tacy chłopcy, kurczę, no młodzi, już troszeczkę tam załapali tego bakcyla i przypuszczam, że za parę lat staną się naprawdę znanymi bushcrafterami, youtuberami. Także pozdrawiam Was, chłopaki. Naprawdę jesteście świetni. No i też chciałem pozdrowić wszystkich swoich subskrybentów, bo jeżeli subskrybujecie mój kanał, znaczy się, że oglądacie go, że lubicie go oglądać. A to mnie strasznie cieszy. To mnie cieszy, że jest jakieś grono odbiorców, którzy chcą oglądać moje jakieś tam wypociny. Pozdrawiam was wszystkich i zachęcam. Filmów będzie jeszcze sporo, także zostańcie ze mną. Ale też jest takie coś. Jeżeli oglądacie ten kanał, to znaczy, że was troszeczkę interesuje las, obcowanie z lasem.
Być może niektórzy już chodzą do lasu na takie właśnie wypady przez dzień, na noc, czy w ogóle, ale zwracam się szczególnie do tych, którzy jeszcze nie odważyli się wyjść do lasu, ale jakaś tam iskierka dobrej woli w was świta, że macie ochotę jednak iść do tego lasu. Polecam, naprawdę nie przejmujcie się niczym. Nie zaczynajcie swojej przygody od, nie wiem, od Bóg wie jakiego sprzętu. Na początek wam sprzętu nie potrzeba. Po prostu idźcie do lasu. Idźcie do lasu. Zróbcie sobie kawę. Zróbcie sobie coś do jedzenia. A jeżeli nie, no to weźcie termos z herbatą, kanapki i pobądźcie tak cały, cały dzień w lesie. Tak łażąc, szwendając się po tych leśnych ścieżkach, ewentualnie usiądźcie sobie gdzieś, posiedźcie w cieniu drzewa, albo wygrzejcie się w słoneczku, jak teraz jest taka fajna okazja wiosenna. No zobaczycie. Zobaczycie, że wam się to na pewno spodoba. Także naprawdę, naprawdę zachęcam do takiej aktywności leśnej. Zobaczycie, że to jest naprawdę coś wspaniałego. A jeżeli załapiecie już tak na stówę tego bakcyla, no to wtedy możecie pomyśleć o jakimś tam sprzęcie takim bardziej profesjonalnym, ale takim budżetowym. Tak niektórzy mówią, o kurczę, bushcraft, ale to kupa kasy, panie. Tak jak świetny film nakręcił Tomek Foryś na swoim kanale. Bushcraft, panie, a ile to kosztuje? Polecam ten film, naprawdę polecam ten film początkującym. Zobaczcie, że można zacząć. Tam Tomek naprawdę świetnie pokazuje, że można zacząć naprawdę za parę groszy. Za parę groszy można już zacząć przygodę z bushcraftem. To wcale nie wymaga Bóg wie ile pieniędzy. A później z biegiem czasu możecie sobie kupować jakieś tam gadżety, takie bardziej profesjonalne, ale to tak jak mówię, spokojnie, to się zbiera latami. To nie jest tak, że hop, siup, idę, że chcę chodzić do lasu, no to już muszę zakupić sprzęt za grube tysiące, bo inaczej nie pójdę do lasu. Nieprawda. Sprzęt owszem, dobry sprzęt jest bardzo fajny, ale tak jak mówię, taki sprzęt gromadzi się latami. W tym roku jedną rzecz, troszeczkę jakieś tam rezerwy finansowe zdobędę, kupię sobie coś. W następnym roku kolejną rzecz, jak będę miał jakieś rezerwy. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby wychodzić do lasu.
Na pewno zauważyliście dzisiaj na moim filmie, że batonowałem do swojego wilka drewienka nie jakimś dużym nożem, nie tym swoim szrejdem, którego mam zresztą ze sobą, ale postanowiłem dzisiaj zabatonować te drewienka scyzorykiem. Nie jest to jakiś tam filmowy scyzoryk, Bóg wie co. Kupiłem go w sklepie budowlanym, jakiś monterski. No i powiem wam, jest całkiem, całkiem solidny. Naprawdę sprężyna jest dosyć mocna, fajnie trzyma, ostrzy się rewelacyjnie. Naprawdę na ostrzałce można tak go naostrzyć, że można się golić. Tak jak naprawdę Bóg wie jakie dobre noże. No i jak na razie sprawuje się całkiem przyzwoicie. Także dzisiaj postanowiłem sobie właśnie batonować drewno czymś takim. No wiadomo, że jakbym przygotowywał drewno na ognisko, no to raczej trudno by było za pomocą takiego scyzoryka. Ale aczkolwiek, no, w sytuacji kryzysowej myślę, że poradziłbym sobie. To jest właśnie najważniejsze, żeby w sytuacji kryzysowej poradzić sobie tym, co mamy. Nie oglądać się na Bóg wie jaki sprzęt, ale trzeba po prostu radzić sobie tym, co w tym momencie mamy dostępnego. Czy to będzie mały scyzoryk, duży scyzoryk, czy to w ogóle nie wiem, co innego. Improwizacja jest moim zdaniem bardzo ważna. Bardzo ważna jest improwizacja w lesie, bo nigdy nie wiadomo, w jakiej sytuacji się możemy w danej chwili znaleźć. Także fajnie, jeżeli macie jakiś sprzęt, no fajnie by było go nie tylko posiadać, ale też go po prostu wypróbować na różne sposoby. Tak samo widzieliście, rozpalałem ogień dzisiaj za pomocą awaryjnej rozpałki. No i powiem wam, że troszeczkę był kwas, bo troszeczkę za dużo, jak przygotowywałem za dużo, nakapałem wosku. No i poza tym te płatki były jakieś takie, płatki te kosmetyczne były takie za bardzo zbite, nie były takie bardzo gąbczaste, bawełniane, tylko takie twardsze, zbite, także nie za bardzo one się nadają na rozpałkę. Aczkolwiek, no widzieliście, poradziłem sobie. Udało się rozpalić, ale z oporami. Następnym razem muszę kupić takie płatki kosmetyczne bardziej grube, takie kilkuwarstwowe, takie bardziej bawełniane. One się świetnie palą, naprawdę rewelacyjnie. No te, no, zakupiłem takie. Nie znam się na tym, nie jestem kobietą, nie używam do demakijażu, nie znam się na tym. Kupiłem takie, jakie były i okazały się troszeczkę, no niezbyt dobre, aczkolwiek no poradziły sobie, tak jak mówię.
Jeszcze chciałem powiedzieć kilka słów na temat wilka, bo troszeczkę go zmodyfikowałem, a z tego względu, że jak postawi się garnek na wierzch, to troszeczkę ten ogień jest przyduszony i wtedy bardziej kopci, bardziej dymi, gorzej się pali. Więc co, no zrobiłem z dwóch kawałków, znaczy z jednego brzeszczota do cięcia metalu, obciąłem dwa takie kawałeczki i włożyłem tutaj w te szparki, które są przeznaczone do podnoszenia, do założenia tych takich fabrycznych, jak to się, jakby to powiedzieć, podkładek, żeby można było postawić mniejszy kubek. To włożyłem właśnie w te szczelinki takie podwyższenie tego wilka. I zaraz Wam pokażę. Dzięki temu jest ten garnek czy kubek jest troszeczkę wyżej. Czy będzie dobrze widać, bo słońce tu świeci prosto. I wtedy jest jak gdyby większy przepływ powietrza i ten płomień już się tak nie dusi i nie kopci. Nie kopci tak bardzo. No i lepiej się pali. Naprawdę lepiej taki mocniejszy ten płomień jest. Także jak widzicie, taka mała modyfikacja. Niby nic, a cieszy. Sprawia swoją powinność, tak jak być powinno. No i jest fajnie. Tak, kawa wypita, posiedziałem, troszeczkę podelektowałem się przyrodą, słoneczkiem wiosennym, ale niestety muszę zbierać się do domu, bo jeszcze mam parę spraw do załatwienia dzisiaj. Ale troszeczkę akumulatory podładowałem tak na przyszły tydzień. No cóż, cóż mi więcej pozostaje. Chciałem Wam podziękować, że byliście dzisiaj ze mną, że choć troszeczkę spędziliście czas ze mną na łonie natury. No i co, no zachęcam do wychodzenia. Zachęcam do wychodzenia właśnie takiego krótkiego, na godzinę, dwie, trzy, ile tam kto znajdzie czasu. Naprawdę warto.
Jeszcze raz dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam na kolejny film. Może w przyszłym tygodniu zobaczę, jak to wypadnie. Mam już ochotę naprawdę wybrać się na noc, poleniuchować sobie troszeczkę w hamaczku. Ale zobaczymy, jak będzie pogoda, jak z czasem będzie wyglądało. No w każdym razie pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia na następnym filmie.